Drogie siostry, drodzy bracia, przyjaciele, a zatem znowu rozpoczniemy kolejną wędrówkę. Przez kilka naszych spotkań będę chciał powiedzieć wam o tym, że Bóg przez całe nasze życie udziela nam lekcji. I nazywam je po prostu lekcjami życia. To ważne. Z tym, że pewnie zastanowicie się, no dobrze, ogólnie się tak mówi, ale czego Bóg naprawdę chce nas nauczyć? Pozwólcie, że otworzę już w tej chwili Psalm 119, z którego chciałbym przeczytać wam wiersz 71. Dobrze mi, żem został upokorzony, pisze Dawid, abym się nauczył ustaw Twoich. Biblia Warszawsko-Praska oddaje ten sam tekst w taki sposób. Na dobre mi wyszło, że mnie poniżyłeś, bo uczę się przez to lepiej Twego prawa. Jaka to jest lekcja? Jedna z najważniejszych, drodzy, to po prostu lekcja pokory. Czy dobrze wam brzmi w uszach, że Pan Bóg dokonuje czegoś takiego? Czy jesteście gotowi pogodzić się z tym, że Pan Bóg czasami chce nas poniżyć po to, aby nas w końcu wywyższyć, postawić wysoko? To poniżenie nie polega na pogardzie. Ono polega tylko na tym, abyśmy zrozumieli, że prawdziwa wielkość jest tylko w Nim. Ona polega tylko na tym, aby wreszcie oczyścić nas z pewności własnego ja i doprowadzić do siebie, polegających tylko na Nim, uczących się tylko od Niego. Faktycznie są to prawdziwe lekcje życia. Niemal każdemu z nas potrzeba lekcji pokory. I niemal każdemu z nas potrzeba tego, byśmy polegali na Nim bezgranicznie, stale, we wszystkim i uczyli się Jego prawa. Kiedyś tego rodzaju teksty trochę mnie denerwowały, przyznam szczerze. Czy mam być prawnikiem? Uczyć się tych kodów bez przerwy na pamięć? Czy słuszność ma psalmista, który w pierwszym psalmie mówi, że dzień i noc rozmyślam o zakonie Twoim? Jeśli mamy być całkiem szczerymi, nam to wcale tak nie wychodzi, prawda? Mamy z tym trudność, dlatego że nie potrafimy. Nie potrafimy polegać tylko na Nim, na Jego prawie, którym de facto można się zachwycać. Przypomina mi się jedno zdarzenie. Było to bardzo wiele lat temu, kiedy prowadziłem pierwszą w swoim życiu serię wykładów ewangelizacyjnych. Było to w Polsce, w Cieszynie. Pamiętam dobrze, że przygotowywałem pewien wykład i wykład miał dotyczyć zasad zdrowia. Ale zupełnie niespodziewanie wygłosiłem wykład na temat przykazań w kontekście zdrowia. Temat się nie zmienił, ale pojawiły się nowe elementy, których wcale nie planowałem wcześniej. Pojawiły się w tak naturalny sposób, dlatego że zakon właśnie wtedy zaczął zachwycać mnie w szczególny sposób. Spróbujmy. Skoro Bóg tak wyraźnie mówi, jak czytaliśmy, że poniżyłeś mnie, zostałem upokorzony, abym się nauczył ustaw Twoich. Czy, jak mówi inny przekład, abym nauczył się lepiej Twojego prawa. Warto spróbować, bo wtedy być może pojawią się w nas pragnienia, które zamienią nas w zwycięzców. I chyba o to właśnie chodzi. Niech Bóg nam wszystkim w tym błogosławi. Pamiętajcie, że każde takie słowo, które wypowiadamy ze słowem niech, niechaj będzie modlitwą naszą na co dzień i właśnie teraz, ku Jego chwale. Amen.